Settimana sono a Palermo, voglio fare un appuntamento con te, ok? Ok. Ciao, ti richiamo dopo, c'ho un'altra chiamata. Ciao. Heinz, grüß dich, mein Freund. Lange nicht mehr gehört. Sag mal, nächste Woche ist mein Geburtstag. Vielleicht können wir uns in dem gleichen Restaurant treffen in Hamburg, so wie immer, okay? Ich rufe dich später an. Ciao. Hi, Jimmy. Sorry, I cannot talk to you now. I will call you later. Bye. Asshole.
Sasza.
Сашенька, здравствуй. Здравствуй. Привет. Как жизнь? Все в порядке? А жена?
No, kogo my tu widzimy? Ramzes. Myśleliśmy, że już nie dojedziesz.
Autobus się spóźnił.
Skoro jesteśmy w komplecie, to może przejdźmy do rzeczy. Urządziłeś sobie fajerwerki w moim lokalu.
Stał na moim terenie.
A od kiedy to jest twój teren?
Od teraz.
Ramzes, dziwne rzeczy się o tobie słyszy. Podobno się za studia wziąłeś.
Piszę pracę doktorską z filozofii.
Co, sobie jaja ze mnie robisz? Z filozofii? Z filozofii.
Ty pewnie w ogóle nie wiesz, co to jest filozofia. Filosofia znaczy po grecku miłość mądrości. Myślisz, że teraz jeździlibyśmy Mercami i BMKami, gdyby nie Grecy? Albo gapilibyśmy się w płaskie ekrany telewizorów plazmowych?
To co, może i kablówkę też wymyślili Grecy, co?
Oni położyli pod te kable duchowe podwaliny.
Podłożyć to ja ci mogę 5 kilo plastiku pod twoją brykę.
Đừng có động vào lòng tự ái của giới trí thức. Anh của tôi cũng là giáo sư của trường Đại học Tổng hợp Hà Nội đấy.
Co?
Gówno. Pan Nguyen mówi, żebyś nie obrażał wykształconych ludzi. Jego brat jest profesorem na uniwersytecie w Hanoi.
Sokrates, Platon, Arystoteles. Chociaż ciebie najbardziej zainteresowałby Nietzsche.
Na swoim pogrzebie też będziesz taki dowcipny?
Na twoim będę śmiertelnie poważny.
Смилуйтесь, ребята, нам нужно бизнес делать, не стрелять.
No właśnie, panowie, postrzelać zdążymy zawsze. Mamy problem Arnolda i Ramzesa. Musimy znaleźć konsensus. Porozmawiać znaczy.
No, przepraszam panowie, możemy zrobić sobie zdjęcie?